Raj. Dobrze. I ruszyły. W odstępie Nodia, a tam wszystko razem mocno zgrupowane i na czele stawki galopuje Don Chief. Don Chief jest na pierwszej pozycji, na drugiej Nowy Raj, blisko jest również Tania, blisko jest Sardynia, na przedostatniej pozycji Neuron, a pozostałe mocno zgrupowane. Wyjście na prostą, przy bandzie sporo zarobiła Tania. Tania w tej chwili jest na pierwszej pozycji, na drugiej galopuje Don Chief, a tu i, do, i Nowy Raj dobrze galopuje, a tu się rozpędza po zewnętrznej Sardynia, ale Nowy Raj najlepiej galopuje z tej stawki. Nowy Raj, Don Chief, Sardynia. Walka! Nowy Raj, Don Chief, Sardynia. Nowy Raj, Don Chief, Sardynia. Sardynia, Nowy Raj, Don Chief razem. Nowy Raj, Sardynia jest w celowniku na pierwszej pozycji, na drugiej chyba Nowy Raj, na trzeciej Don Chief i reszta.